Z pomocą sąsiada Marii tylko częściowo udało się opanować sytuację w gospodarstwie. Kobieta pracuje od rana do wieczora, ale i tak ma poczucie, że ciągle jeszcze jest coś do zrobienia.
Gotowe?
Wszystko posprzątałem.
No, no to niech pan da te rękawice, to wrzucę je do prania.
Ale ładną ma pani figurę.
Że co, proszę?
W życiu mi pani dał sześćdziesiąt jeden lat. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć do góry. Świetnie się pani trzyma.
Głupoty pan opowiada.
Ale jakie głupoty.
To co pan robi?
Niech się pani nie opiera.
A gdzie z tymi łapami? Normalny pan jest? Co pan, pocałować mnie chciał?
Ja myślałem, że...
Co pan sobie myślał? A zresztą niech pan nie mówi, tylko won mi stąd! Won, bo widłami pogonię! Zwariował człowiek, na łeb upadł. Ja nie wiem, co jest nie tak z tymi facetami. Co on sobie myśli, że ja przygód szukam?
Maria nie chciała więcej rozmawiać z sąsiadem. Kiedy mężczyzna wrócił do niej z kwiatami, by załagodzić sytuację, przegoniła go krzycząc i wymachując widłami.
Próbował cię pocałować?
No przecież ci mówię.
Wow.
No co, z czego się cieszysz?
Chciałabym to zobaczyć.
Bardzo zabawne, boki zrywać. Zostałam sama ze wszystkim, nawet na tego stępnia nie mogę liczyć. Ale proszę bardzo, ciesz się, śmiej się.
Nie, płacz, przepraszam, nie chciałam cię zdenerwować.
Ale zdenerwowałaś. W ogóle cię nie obchodzi ani co myślę, ani co czuję. Nawet nie zaproponowałaś, żeby mi jakoś pomóc.
Tyle razy próbowałam z tobą porozmawiać.
Tak. Oczywiście, oczywiście.
No to powiedz mi, co mogę zrobić, hm? Czego potrzebujesz?
Gospodarstwo całe jest do obrobienia. Gdybyś była dobrą córką, to byś przeprowadziła się do mnie z Pawłem.
Mamo, ale jak ty to sobie wyobrażasz? Ja jestem nauczycielką, on weterynarzem, nie możemy nagle zacząć karmić kur.
<laughs> Wstyd by wam było, tak?
Nie o to chodzi, mamy swoje obowiązki.
No to weźcie urlop.
Na jak długo? Dwa, trzy tygodnie. Potem wrócilibyśmy do pracy i znowu zostałabyś sama.
Ja wiem, o co ci chodzi. Chcesz, żebym sprzedała gospodarstwo. To by ci najbardziej odpowiadało, tak?
A widzisz jakieś inne rozwiązania?
Coś wymyślę.